Ja mówię, ja
Żula malajkem. Będzie dla mojego kolegi jeden tort.
Ja pierdolę, Ten Żyd.
Dziadek,
Znowu Żyd.
Znowu Żyd, zgadza się, będę was kurwa nawiedzał. Żydostwo przejmuje ten lokal.
Zaraz, zaraz.
Dwóch Żydów czeka na jedzenie.
Ode mnie.
Weź spierdalaj.
Ale co spierdalaj, głodni jesteśmy.
No to i czekaj dalej.
Chodźcie do lady, pani będzie wydawać.
Mogę, kurwa, co
O, no, Katie,
Dobra, zamawiajcie.
się kurwa dzieje?
Tak, tak, no, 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 no.
Mogą być.
Panie, ty się tak o tą ladę nie opieraj, bo mi porysujesz. Bo generalnie ten lokal to jest prawie jak mój. Trzy tysiące lat temu mi było to obiecane.
Co tu się
Jak zapierdalałem przez Morze Czerwone z Judaszem, to mi kurwa powiedział. U W Cafe będzie twoje, Arkadiuszu.
Trzy ciastka. Wizytówkę mogę?
Co tu się kurwa dzieje?
Panie, co ty taki skwaszony?
A już tego Żyda za dużo razy widzę.
No właśnie, to czego się dziwisz?
Panie, co ty taki kurwa skwaszony? Co tak łbem kręcisz? Co to kurwa Parkinson? Ja cię mogę uzdrowić. My Żydzi to dotknę cię w czoło moją żydowską ręką, rozbudzę ci czakrę trzeciego oka i będziesz kurwa zdrowy.
No, możesz
I Parkinson wygaśnie.
Zajebie, zajebie ci zaraz.
Panie, bicie Żyda jest przestępstwem.
Weź go.
Ty, dlaczego on to się może bić, jak to jest G Z?
Spierdalaj stąd.
Ej, masz już tutaj Na tacy.
Panie, proszę mnie zostawić. Kapelusz mi kurwa spadł.
Jakieś chciałem.
Siema mordeczko.
Picie?
Siema, siema.
Chciał?
Żyd? Chcesz wyprowadzić w kajdankach?
Jedną?
Trzy.
A czemu? Zastanie?
Jak trzy.
Czekam aż koledzy zamówią i se idziemy.
Ile?
Trzy.
Cztery.
To zapraszam na zewnątrz, poczekasz.
Piętnaście.
To se siądę, siądę se na parapet.
Za jaką podstawą on ma wyjść?
Żyd. Żyd, Żyd, chodź pogadam na chwilę.
A, czy, a o czym będziemy gadali?
Zobaczysz to.
Za jaką podstawą?
Nie no.
Gdzie chcemy gadać? Przy stoliku tutaj?
Tu, nie, tu, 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 chodź, tu, chodź. Żyd,
Tutaj, tutaj. Tutaj chodź, tutaj.
Żyd, chodź pogadamy.
Spierdalamy, nie pogadamy. Teraz nie ze mną te numery, kurwa.